Bring down all the lights, let me hold you close. I'm full of loose ends, will you be my rose?
Co wam powiem, to wam powiem, że pogoda o poranku to zbyt zachwycająca dzisiaj nie jest.
Waited my whole life, now I know.
Ekspres do Włoch. No, Ekspres do Włoch to jest coś, co ja bym bardzo chciał zaśpiewać. I w sumie nawet dostać na dzisiaj, bo powiem wam, że na Włochy chętnie bym pojechał, bo się za nimi stęskniłem, ale niestety nie ma tak dobrze, bo ekspres zostaje, a pojadę sobie nie na Włochy, ale też do państwa na W, czyli na Węgry. No i taka nie najgorsza ta kawa. No i tak. W ogóle to jestem w tym momencie w Szwecji, niedaleko swojego rozładunku. Znaczy, no trochę od Malmo odjechałem w górę, no nie? Co nie zmienia faktu tak czy inaczej, że jestem jeszcze w Szwecji, a załadunek mam w Danii, w Kopenhadze. Z tym, że wczoraj się z tego parkingu, na którym stoję, nie ewakuowałem nawet, bo ten załadunek to mam tak, że w sumie żadnego sensownego parkingu w Danii bym nie miał, bo on jest zaraz za mostem. Więc uznałem, że no w sumie, skoro tu mam fajny parking, ze stacją, ze wszystkim i tak dalej, to <coughs> sobie tutaj zostanę. A ruszę sobie rano, czyli teraz. Także no, pojechali.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make Highlights, I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Ooh, that sugar. All I want, all I want, all I want is satisfaction. So make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse.
No i pięknie, słuchajcie, lekko po godzinie 10 jestem załadowany. Ogólnie to na załadunku byłem 8:30. Z tym, że jak przyjechałem, to się okazało, że towar jest niestety, ale jeszcze niegotowy. I była taka mała zmiana, bo miałem jechać na bitempie, czyli na plus 5 i plus 20, a koniec końców załadowałem tylko towar na plus 20. Co tak w sumie dla mnie jest profitem, bo lżej, bo raptem jedną paletkę 30 kg załadowałem. No i ogólnie to wam powiem, że na te Węgry do tego Budapesztu to naprawdę jest co robić, bo mam jakieś 1600 km plus minus, plus jeden prom. No i rozładunek na jutro do godziny 13. A w tym momencie jest, czekajcie, która, niech ja sobie spojrzę dokładnie, 10:30. No i ogólnie to ten, coś słodkiego do kawusi by mi się przydało. Wezmę sobie to i to, ale czekajcie, ta jest ładniejsza w sumie. I jeszcze pieczywko. Zdecydowanie też na to pieczywko to mi się przyda smarowidełko. No, weź tu. Wychodź, no. Jakie uparte. To jest bardzo dobre, czosnkowe, ale the best ofem, moim takim ostatnim odkryciem, jest to z pieprzem. Kinderkiem, <laughs> hej. Kinderkiem też nie pogardzę.
Taka całkiem fajna przekąska. I energetyczki. Jakoś tak generalnie ich super nie piję, ale od czasu do czasu lubię poczuć ten ohydny smak. No i jeszcze do tego sobie buteleczkę Pepsi dobrałem. I generalnie zapłaciłem za to 130 koron, co jest takie plus minus jakieś 6 dyszek, mniej więcej. Bo ten jakoś wychodzi tak mniej więcej, że 100 koron to będzie jakieś 56 albo 57 złotych. Więc no, nie mało. No, w każdym razie do Europy, znaczy no Europy, no w sumie to ja cały czas jestem w Europie. <laughs> No dobra, w każdym razie do Niemiec. To ja sobie będę płynął promem z Gedser do Rostocku, co przyznam szczerze tak średnio mi pasuje, bo bardziej lubię ten prom Puttgarden-Rodby. No ale niestety to nie ja wybieram takie rzeczy jak promy, tylko są mi one wybierane. No i do promu mam w tym momencie jeszcze 1,5 godziny jazdy, 130 km. No i później po promie, no co, no będzie do przejechania kawał Niemiec. I to taki dobry kawał Niemiec, bo do granicy z Polską. Tak, fartem jakoś tak wychodzi trasa, że mi się opłaca pojechać przez Polskę, z czego jestem bardzo zadowolony. No a później co? No kawałek Słowaka i ten... I Węgry. Chyba że pojadę przez Polskę, Czechy. Ale to jeszcze zobaczę, bo tak naprawdę muszę sprawdzić, co lepiej i mądrzej wychodzi w tym przypadku. Tak czy inaczej na wszystkie te kraje mam już winiety, więc o te rzeczy nie muszę się martwić. No i w Polsce niestety to ja podejrzewam, że o jakiejś hiper super fajnej godzinie to nie będę, więc raczej z jakichś takich większych zakupów nici, ale, żeby nie było, podejrzewam, że wpadnie grill bar na A4, ponieważ biorąc pod uwagę, że do Polski mam jeszcze kawał drogi, to na pewno będę głodny. A że będę głodny, a głód to coś, co wypada zabić, no to warto będzie zajść sobie właśnie na jakieś dobre papu. I prawdopodobnie to będzie właśnie jakiś grill bar, bo szczerze mówiąc na jakąś dobrą grillowaną kiełbaskę albo karkóweczkę mam naprawdę dużą chęć. Albo też ewentualnie jakiś normalny restaurant z żurkiem, bo to jest coś, na co też mam naprawdę dużą chęć. I tak w sumie to nie bardzo wiem, na co się zdecydować.
Statku jeszcze nie ma i tiketu niestety też jeszcze nie ma i długo nie będzie z tego względu, że jakby wam to powiedzieć, jest spore obłożenie dzisiaj na porcie i prom najbliższy, który mogę mieć, to jest o godzinie 20:15, a zamiast tiketu na prom dostałem free parking ticket, żeby mieć gdzie czekać na ten prom. No i generalnie to wysłałem tą informację do biura i czekam na decyzję, co robimy, jak robimy i w ogóle i w szczególe, bo powiem wam, no, że jeżeli ten prom faktycznie będzie dopiero o 20:15, no to niestety, ale będzie to dość duży problem, żeby ten towar jutro generalnie zrzucić. I tam dadadam, jest z biura decyzja. A mianowicie taka, że zamiast płynąć z Gedser, po prostu popłynę z Puttgarden. Może tu <laughs> będzie lepiej, aczkolwiek będę się śmiał, szczerze mówiąc, jak się okaże, że tutaj też parę ładnych godzin jednak będę musiał na prom poczekać. No i tutaj powiem wam, że wypada to zdecydowanie lepiej, bo prom mam o godzinie 14:45, czyli za godzinę, a nie za 8 godzin, tak jak było tam.
Hey baby, all I want is to be loved by you. But you would never take me as I am, it's true. 소중한 우리 사이가 멀어질까봐 멀어질까봐 I don't know, oh, 마음처럼 뭐라고 하면 날 떠나버릴까봐 너 나를 밀다 땡겼다는 너 그렇게라도 나랑 있는 게 난 좋아. 너 참는데도 한계가 있어. 이제는 더 이상 못 참겠다는 말야. 그러니까 날 좀 똑바로 봐봐. 진심으로 너만 바라보잖아. 싫은 타고 얼른 말해 바보야. 계속 기다리게 하지 마. Goodbye. 생각보다 내가 너무 여린가 봐. 이런 게임은 내가 무조건 잡아. 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마. 알면서도 모르는 척은 또 뭐야. 울고 웃게 하는 너도 참 나빠. 몰라 몰라 사랑이란 모르겠으니까 장난 좀 치지 마.
No i moi drodzy Państwo, witamy w Polsce. Co Wam powiem, to Wam powiem, że jestem happy jak małe dziecko, które dostało cukierka z tego względu, że wjechałem do Polski. Jakby no, poziom energii do góry 100%, poziom chęci do życia tak samo. No i w ogóle jest zajebiście. No, a teraz tego, moi drodzy Państwo, pora iść napełnić brzuszek. Generalnie powiem Wam, jeśli chodzi o jazdę przez Niemcy, to szczerze, totalnie się nic nie działo do tego stopnia, że nie warto było w ogóle cokolwiek nagrywać. Serio. Jakby no tylko jazda, jazda, jazda. Proszę Panią, tak, flaczki na pewno bym chciał.
Nie mam flaczków.
Nie ma Pani flaczków?
Nie.
Oj, oj, oj.
Grillek.
Grillek, dobra. Wie Pani co, to tak, jakąś mniejszą karkóweczkę by Pani miała. Ziemniaczki. I jeszcze może kiełbaskę bym wziął, jakąś taką też mniejszą, jakby można było.
Zaraz będę szukała.
Dobra, super. No i dobra, niech będzie taka. Tak, jest okej. No i takie to dobre rzeczy się pojawiły. No i powiem Wam, że <clears throat> jedzonko było naprawdę bardzo treściwe i przyznam szczerze, że dobre. O kurczę. Ale żem bebzola zapchał, Wam powiem. Tak dosyć generalnie srogo. I ogólnie to chciałem coś tam nagrać w środku nawet. Ale niestety no nie za bardzo było mi to dane. Znaczy w sensie, no wiecie, teoretycznie mógłbym to zrobić, ale praktycznie tam też byli inni ludzie. Po co ja mam ich irytować, że tak powiem, swoją osobą? Tym bardziej, że w środku było cicho jak makiem zasiał. Wszyscy sobie konsumowali. No to sobie myślę, no nie będę dar ryja do kamery. Teraz pora wsiadać do sprintera, wrzucać drive'a i jechać. Bo powiem Wam szczerze, że jeszcze naprawdę jest co dymać. W sensie, wiecie, no na ten moment to ja mam jeszcze bardzo ładny zapas czasowy, bo jakieś dobre 4 godziny tego zapasu jest, co nie zmienia faktu, że no jeszcze jest parę ładnych kilometrów do zrobienia.
A tego zapasu to nie chciałbym sobie bezsensownie rozpierdzielić. Bo generalnie, jeżeli mnie spanie nie połamie, no to powiem wam, że ten towar sobie rozładuję wcześniej. Ale gdyby zaczęło mnie łamać, no to ten zapas czasowy zdecydowanie się przyda na to, żeby właśnie pójść sobie spać.
Yeah. Yeah. Mad. Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits I live in. We pack, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way. They know I'm all righteous. Look at my life, I'm living all right. I'm nice, you know I'm all right.
Halo, halo. No to dzień dobry po nocce. Jest godzina 8 rano i 400 kilometrów do rozładunku jeszcze mi zostało, więc no nie mało. Ogólnie to tak, przed granicą polsko-czeską, w Kłodzku konkretniej, albo gdzieś w jego okolicach, jakoś tak mniej więcej, położyłem się spać. Pospałem sobie jakieś z 5 godzin, dobre? Plus minus. Nie wiem, ciężko mi to określić, bo wiecie, ja generalnie nie mam takiego nawyku, jak niektórzy, żeby patrzeć na zegarek, o której idę spać, o której wstaję. Więc no tutaj podaję czas taki mocno przybliżony. I co? No i sobie trochę pospałem, ruszyłem i jadę. A w tym konkretnym momencie to znajduję się na drodze numer 35 i jak widzicie zjeżdżam na drogę numer 46 w kierunku Brna. No i to jest to, co ja uwielbiam, czyli taki maleńki poranny koreczek. No po prostu cudownie. I tak swoją drogą, zobaczcie, to jest coś, co mi się podoba, tutaj po lewej stronie. Koreczek koreczkiem, wszystko wszystkim, ale ten, no, korytarz życia od razu ładnie zrobiony. Oj, tu mnie ładnie teraz Kolega albo koleżanka, bo w sumie nie wiem, kto jest za kierownicą, z mastereczki wpuszcza, więc grzecznie podziękujemy za to. Generalnie Wam powiem, że robienie tych korytarzy życia to jest taka dosyć ważna, ale niestety no, na drogach Europy wbrew pozorom nieoczywista sprawa. Nawet w Niemczech, które są no takie dosyć prekursorskie w tym temacie, że tak to ujmę. No a tak wracając jeszcze <clears throat> do nocy, to powiem Wam szczerze tak, że nic nie filmowałem, nic nie kręciłem, gdyż już, bo ponieważ nie było co. Jakby no wiecie, z tymi nockami to jest tak, że czasami naprawdę się trafi jakaś fajna nocka, warto coś nakręcić i tak dalej i jest co kręcić. A czasami zdarzają się takie no nudne nocki, gdzie nie ma czego kręcić i no i się nie kręci. No i ogólnie ten przyjazd, jak widzicie, pokazuje mi w tym momencie na godzinę 12:33. Więc szczerze powiedziawszy, naprawdę nie jest źle. Znaczy no dobra, 27 <laughs> minut zapasu <laughs> na 400 kilometrów, tak w sumie to no nie jest dużo. Aczkolwiek no też powiem Wam, że jak nie będzie korków, to na ten czas będę i się do godziny 13 wyrobię. O, a tu panowie sobie trawę koszą. W każdym razie, czy zdążę, czy nie zdążę, wiem jedno, że ja na tej trasie zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby dotrzeć na czas. A no już wiecie, takie rzeczy jak korki, wypadki, tornada, urwania chmury i tak dalej, deszcz komet, to nie moja wina. No i jak się spóźnię, to się spóźnię przez te właśnie warunki. Aczkolwiek no nie będę tego uznawał za moją winę. A tak w ogóle to naprawdę ładny widoczek mam teraz przed sobą, wam powiem. No i się przed Bratysławą niestety korkuje. Dosyć srogo wam powiem. Gdzieś mapy Google pokazywały, że że przed nami jakiś wypadek chyba jest. Także no powiem szczerze, że zbyt happy to nie jest. Bo jest 10:04, a kilometrów do celu 217. Wiecie, co mi się mega podoba? W takich krajach jak Słowacja, w której notabene jestem, Litwa, Czechy czy też Węgry? Ano to, że jest tutaj nasz polski Orlen, na który, szczerze mówiąc, bardzo chętnie bym zajechał. Gdyby nie to, że nie jest po mojej stronie, tylko po drugiej, a po mojej jest OMV-ka. A do tego do WC trzeba było pójść, kawę trzeba było wziąć, więc No wyszło, jak wyszło. Co nie zmienia faktu, że naprawdę się cieszę, widząc jakąś dużą naszą firmę pod swoim logo, takim samym jak w Polsce, za granicą. No to taki malutki przedbudapesztański raporcik sytuacyjny. Po drodze złapał mnie jeszcze jeden spory korek i generalnie przejazd to mi w tym momencie pokazuje, jak widzicie, na bordowo do Budapesztu i na godzinę, no prawie że 14, co oznacza ni mniej, ni więcej tyle, że o godzinę jestem spóźniony. Nie ze swojej winy, bo nie ze swojej winy, no ale jednak. No i do tego jeszcze zaczął wiać taki nieprzyjemny, dosyć silny wiatr, aczkolwiek jeszcze nie na tyle silny, żeby uruchamiał się asystent wiatru bocznego. No, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że się jedzie tak, no, niezbyt przyjemnie. No i moi drodzy widzowie, witam serdecznie w Budapeszcie. O, malutkie koreczki, jak to malutkie koreczki, niestety są dalej. A co zrobisz, jak nic nie zrobisz, że to tak ujmę. Ogólnie, co wam powiem, to wam powiem. Budapeszt jest generalnie naprawdę ładnym miastem, z którego to mam takie całkiem fajne wspomnienie. Czyli jak z kolegą moim Damianem pojechaliśmy sobie na ramen do centrum Budapesztu. I mieliśmy takie małe wieczorowo-nocne zwiedzanie tego miasta. A to chyba jakiś komunistyczny klocek, ale szczerze mówiąc nie mam pewności. A po prawej stronie ruszająca węgierska lokomotywa. Ciuch, ciuch, para buch, koła w ruch. I jak widzicie, taksówki mają koloru żółtego. No i ogólnie to, żeby dojechać na rozładunek, to muszę się przebić praktycznie rzecz biorąc na drugą stronę miasta. I niestety nie po obwodnicy miasta. O, a tu macie budapesztański tramwaj. I tak sobie myślę, że z tego przejazdu przez Budapeszt tutaj to ja odpalę kamerkę i zrobię wam timelapsa.
No i niestety, moi drodzy, to koniec podróży. Generalnie tak, towar lekko po 14 rozładowany. Także fajnie, trasa, powiem Wam szczerze, że no, jakby nie patrzeć, była wymagająca, było co robić. Ale no, koniec końców udało się, wszystko tak jak być powinno, więc profit. No i przejazd przez Polskę, jedzonko, dobre z grilla, to też bardzo duży profit. Także dzięki wielkie za obejrzenie vloga i zapraszam na kolejny.